Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Peugeot Boxer L4 H2 zabudowany w firmie Waldi Camp. Ja nazywam się Sebastian Klaus, zapraszam na materiał. 6,33 długości, ponad 2,5 metra wysokości. Pojazd przeznaczony dla 4 osób do jazdy i 2 osób do spania, plus opcjonalnie dodatkowo dla 2 dzieci. Pojazd trafił do firmy WaldiCamp jako typowy blaszak i to jest nówka, bo ma tylko 200 km przejechane. Waldi wstawił okna Dometica S7 plus wyposażył całe wnętrze. Oczywiście kamper otrzymał markizę, otrzymał bagażnik rowerowy i wszystko to, co taki typowy campervan posiadać powinien. Nie bez przyczyny stoi tutaj właśnie to siedzenie przed kamperem, ponieważ jest to opcjonalne wyposażenie i bardzo ciekawy układ, jaki tutaj został zastosowany, a który chciałem Wam zaprezentować. Kamper oczywiście jest w trakcie zabudowy, ale jak to zwykle bywa, ja przyjeżdżam tutaj i jak kamper jest nieskończony. Zobaczcie, dwa obracane fotele plus fotel tutaj zamontowany od firmy Mobiframe i dodatkowo w tej szynie może być zamontowany właśnie fotel, który widzieliście przed kamperem. Bardzo ciekawe rozwiązanie, bo przecież nie zawsze jeździmy w 4 osoby. Akurat tutaj właściciele, starsze małżeństwo, jeździ najczęściej w dwójkę, ale stworzyli dzięki temu możliwość, aby rodzina, czyli ich dzieci, mogły ze własnymi rodzinami też tutaj podróżować, czyli na przykład z dwójką małych dzieci. Szafki tradycyjne, takie jak to robi zawsze WaldiCamp. Oczywiście wykładany sufit, wszystkie ściany fajne w takim ciekawym kolorze, to wszystko w takich beżach się mieści. Zobaczcie, i roleta, i moskitiera, wszystko we wszystko te okna są wyposażone, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. A jak prezentuje się kuchnia? A w kuchni mamy lodówkę Dometica otwieraną z jednej i z drugiej strony, kuchenkę indukcyjną, no i zlewozmywak, do tego szuflady. Zobaczymy, czy tutaj, o, szuflady są. Tutaj duża szafa, to już większość produktów WaldiCamp właśnie tak jest wyposażana. I tak się do tego tutaj oczywiście 230, 230, tutaj kolejne 230 i włączniki.
No i co ciekawe, moskitiera na całych drzwiach. A jak prezentuje się łazienka? Oczywiście możliwość wzięcia prysznica przy zastosowaniu firanek. Tutaj mamy słuchawkę od prysznica, która jest jednocześnie baterią umywalkową. To składamy. A jak chcemy umyć ręce, to oczywiście jest taka możliwość. Toaleta Thetforda, kasetowa, opróżniana z zewnątrz. A mówię dlatego opróżniana z zewnątrz, ponieważ Waldi Camp czasami stosuje rozwiązania takie, że jest możliwość opróżniania kasety od wewnątrz. No i przyszedł czas na część sypialną. Dwa łóżka wzdłuż przy tej długości kampera, campervana, no to powiem Wam, że ciekawe rozwiązanie, nietypowe, bo z reguły stosuje się w poprzek, ale dlaczego to tak jest? Ponieważ właścicielka tego pojazdu ma zaledwie 1,50 m długości, także tutaj jest akurat takiej długości troszeczkę większe to łóżko, a to łóżko dla męża ma 1,90 m długości, no i istnieje możliwość połączenia tego, tak jak tutaj widzicie, jeżeli małe dzieci by miały podróżować, a ten materac jest podzielony na dwie części i dzięki temu uzyskujemy możliwość dostania się do garażu, do bagażnika od wewnątrz. Na ścianach ciepła wykładzina, także przyjemna w dotyku, dotykowe oświetlenie, szafki wiszące, tutaj Max Fan w dachu. Nie ma tutaj akurat w tym kamperze klimatyzatora, ale takie było życzenie właścicieli. Dobrze, i tak prezentuje się pojazd z tyłu. Bardzo duży garaż na wyjazd na narty, na wyjazd wakacyjny. To oczywiście jest możliwość demontażu, żeby były dwa łóżka oddzielnie. No i zbiorniki. Mamy zbiornik na czystą wodę 75 litrów i na wodę szarą również 75 litrów. Tutaj możliwość brania prysznica zewnętrznego z ciepłą i zimną wodą. No a co mamy tutaj w środku? Zobaczcie. Truma Kombi Diesel 6E, czyli z dodatkowymi grzałkami elektrycznymi. Mamy 150 amperogodzin akumulator. Mamy przetwornicę 2000.
No i to wszystko współgra w połączeniu z solarami. Tam jest 300 W na dachu. Z tyłu mamy dodatkowo, jak i tutaj już jesteśmy, to mamy kamerę cofania. Mamy w oknach również, tak jak z przodu, moskitierę i roletę. Tak się właśnie prezentuje ten pojazd. Mam nadzieję, że ten kamper Wam się spodobał. Jeżeli takiego byście chcieli sobie zabudować, to za 170 tysięcy złotych brutto firma Waldi Camp może to dla Was zrobić. Zapraszamy tutaj serdecznie. Jeżeli macie swój pojazd do zabudowy, przyjeżdżajcie z tym pojazdem, a jeżeli chcielibyście kupić całego kampera, to również jest taka możliwość. Firma Waldi Camp z Piotrkowa Trybunalskiego. Dziękuję.